Dzień dobry, nazywam się Hubert Wójcik, jestem przedstawicielem handlowym firmy AgroAs. Chciałbym omówić pokrótce odmianę kukurydzy L I D trzydzieści jeden trzydzieści C. Jest to nasz hit Dent, późny dwieście siedemdziesiąt V, następca odmiany Broadway. Co różni tą odmianę od Broadwaya? Rośliny niskie, nadaje się na słabe stanowiska bez skrajnych piaszczystych. Odmiana zalecana, obsada siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu, gdyż jest to flex. Nie zalecamy gęściejszych siewów. Zalecamy również sianie w troszkę późniejszym terminie. Odwdzięczy się to nam wysokim plonem. Dziękuję za uwagę, zachęcam do zakupu.